Cześć, z tej strony DILTEK. W dzisiejszym odcinku Community Day z Weedlem. Trzy razy Catch Stardust, odpalone Incense. Trochę przesadziłem, dwanaście godzin i sześć godzin Star Piece'u na cały event. Trzy razy Catch Stardust. Zapraszam. Dobra, także sprawdźmy w ogóle sobie. Jest jeden Weedle Shiny złapany na Go Plusa w tramwaju, bo oczywiście jestem spóźniony, po nocce, niewyspany, ale damy radę, ogarniemy temat. Trzy godzinki snu dla mnie to jak najbardziej, chociaż do dwudziestej pierwszej trzydzieści dzisiaj wytrzymać, bo jeszcze z Zekrom na rajdach. Także mamy tak. Yy... Fast Catch Trick to powinniście wiedzieć, jak ktoś mnie nie ogląda, to może nie wiedzieć, ale powinniście już to umieć, więc nie będę wam tutaj tego pokazywał. Kurczę, wczoraj na live mówiłem, że pięćdziesiąt shiny będzie. Jest siedemnaście, po jest jeden. <laughs> Przy takim shiny rate to raczej do tego nie dojdę. Ale zobaczymy. Nie ma lurów, trzy godzinne insensy, więc bez sensu tutaj odpalać lury. No chyba, żeby było ich z piętnaście w jednym miejscu, no to, to by był jeszcze sens. Ale tak to raczej chodzimy i łapiemy spawny. Dobra, tu mamy tak. Ostatni Weedle. Jak widzicie, mam dziewięćset siedemdziesiąt pięć yy, ultra. Się przygotowałem trochę, ale powinienem usunąć te pokebole. Tylko ma dzisiaj być burza, więc mam nadzieję, że za chwilę nie będzie padać. Chociaż tutaj, nie wiem, z dwie trzy godzinki pogramy. Później chłopaki na rajdy się ustawili. Także co? Jeden shiny. Idziemy łapać dalej. O, to jeszcze nowy spawn. Łapiemy. Dobra, powiem wam. Catch rate nie jest tak kolorowy, jak myślałem, że będzie. Nie siadają na pokebole. I jest Fudo. Ja mam cały czas jednego shiny.
Kurczę. No i nie ma lurów. Więc zapomniałem o tym. Więc zmiana trasy na tą trasę na kacze, którą mieliśmy. Tutaj ustaloną przez naszych najlep-, najlepszych warszawskich graczy. Zobaczymy. dziesięć minut później. Shiny numer dwa. Masakra, jak w godzinę tylko zdobędę dwa shiny, to gdzie tu pięćdziesiąt sztuk. Też w domu miałem lepszy catch rate. W sensie shiny rate, o. Tak, to lepsze powiedzenie. Ale kurczę, że też od razu się nie szczaiłem, że nie ma przecież lurów. Tragiczna I V. Dobra, incense. Sprawdzimy szybko. Także zaraz wam więcej powiem o tej trasie. Eee, cyk. Teraz nie wiem, czy tamtego sprawdzałem, czy nie. Ale chciałbym troszeczkę więcej tych shiny niż, niż tylko dwie sztuki. No ale mamy niby jeszcze pięć i pół godziny niecałe. Więc może się trafi troszeczkę więcej. Dobra, ostatnie dwa czeki. I zaraz łapiemy. Generalnie pogoda, jak widzicie, dwadzieścia trzy stopnie, ale burzowo. Coś tam kropnęło na nas przed chwilą, ale nie padało. Łapiemy. Shiny numer trzy. Przed chwilą spotkaliśmy kanapkę z sałatą. Kanapka ostatnio był w T V N-ie. Nie wiem, czy ktoś z was widział, ale możecie poszukać. Kanapkę zobaczyć, jak się wypowiadał. Ja jeszcze nie oglądałem, więc nie powiem wam dokładnie, o czym to było. Ale kanapka też na razie jeden shiny, więc to nie tylko ja mam takiego pecha. Tutaj zawsze pamiętacie, wszystkie te pokestopy się paliły, więc były lurki. Szybko zrobimy shiny checki. Może będzie jakiś jeden ładny nagrany, ale nope. Mam kurczę questa na ground type'y i trochę szkoda mi tych rarek, więc jadę tylko na jednym questie na Weedla. Łapiemy. No także jesteśmy w parku Fontan. Zaraz wam pokażę, tu jakieś balony są. Nie wiem, co to jest. Ale no, fontanny chyba nie działają jeszcze. Nie wiem, w sumie dawno mnie tu nie było. Ale jeśli chodzi o yy, Drogę naszą, tak, na Community Day. Community Day zazwyczaj trwa trzy godziny i no jeden lur wystarczy, żeby zalurować praktycznie całe tutaj stare miasto i skupiamy się na spawnach lurowych plus to, co jest wokół, tak, więc no jeden lur wykorzystać, tak, no każdy po jednym luru, yy, czy lurze, po jednym lurze, tak, wykorzystuje i mamy praktycznie, nie shiny, całe tutaj stare miasto, Park Fontan, wszystko mamy zalurowane i skupiamy się na tej trasie, gdzie jest najwięcej pokestopów, najwięcej lurów, bo przez trzy godziny całe mamy praktycznie łapanie poksów z lurów. A jeśli chodzi, jak mamy teraz <laughs> właśnie, że tak jak teraz jest, że mamy tylko incensa trzy godziny i nie ma tych lurów, no bo się nie opłaca, tak? Na sześć godzin rzucać na pięćdziesiąt pokestopów powiedzmy, yy, po jednym lurze na pół godziny, nie? I chodzić w kółko, jak trasa zajmuje około czterdzieści pięć minut dobrym tempem. No tutaj z moim nagrywaniem na pewno troszeczkę dłużej, więc dlatego teraz robimy trasę tą na kacze, taką, którą, no, gdzie po prostu nie wykorzystujemy lurów, bo no to by kosztowało nas <laughs> za dużo, zdecydowanie za dużo. Ale tak, tutaj w tym miejscu zawsze był jakiś shiny, więc na razie szybko zrobimy shiny checki. Nie będziemy liczyć, chociaż moglibyśmy. To jest trzeci, czwarty, piąty, szósty. Nie wiem, która to jest godzina, bo za tym gymem jeszcze powinny być dwa spawny, ale incense. Mm. Trzy shiny. Słabo. Za dziewięć minut dwunasta. Ale nie pada, to dobrze. O, pojawił się... Nope. Oczywiście standardowo. Kamera w dół. No dobra, no. No przeszedłem kawałek. Ale shiny numer cztery, także cztery shiny na godzinę, sześć razy cztery. To nawet nie pobijemy rekordu z Community Day z Abr. Nie, pobiliśmy go na Seedotach przecież, zapomniałem. Dobra, cyk. Barboach z Incensa? Tragedia. Jest Weedle.
No back to back to dzisiaj się nie spodziewam. Ale czego nie powiedziałem. Yy, ta nasza trasa to jest na plus minus z normalnym incensem na około sto osiemdziesiąt kaczy na godzinę. Więc z tym incensem tutaj powinno być ponad dwieście, bo teraz mamy szybsze spawny z incensa. Więc na pewno w swoim mieście powinniście też takiej trasy moim zdaniem poszukać. No i oczywiście czerpać z tego no jak najwięcej, tak? Jeżeli mamy właśnie taki event jak trzy razy Catch Stardust, to yy, no chcemy złapać tych poksów jak najwięcej przez ten czas. Chociaż normalnie mamy event dwa razy Catch Stardust, więc to też jest spoko. Dobra, pięć Weedlów do sprawdzenia. O, best, znaczy Ultra Buddy z Reshiramem. Dzisiaj wyszedłem, znaczy dzisiaj będę dużo chodził, więc dałem mu Poffina. Oj, coraz więcej tych Weedli. Musi coś tu być. Kurczę. Jeszcze pięć do sprawdzenia i zaraz <laughs> będę łapał na fast catch tricku. Bo z wami to by zajęło pięć minut, a tak samemu złapię to w dwie, powiedzmy, plus minus. Dobra, także no na pewno myślę, że do tego czasu no Pokémon GO już jest tyle trwa, że każde miasto takie większe na pewno ma swoją trasę taką znalezioną. Choć ostatnio pod koniec zeszłego roku zmieniły się trochę spawn pointy, więc nie wiemy, czy to jest, w sumie ja nie wiem, bo się nie dowiadywałem, czy to jest najlepsza trasa Geodude. Zobaczymy. Zrobiłem screena trochę później. Ile zrobiłem, ile miałem kaczy, to było chyba osiemnaście po, więc no ale plus minus. Łapię. trzy minuty przed dwunastą. Numer pięć. Dwunasta numer jeden. Fu, dwunasta numer jeden. Dwunasta jeden. Pierwszy shiny z boostem. Zmieniła się pogoda na cloudy, więc pod P V P troszeczkę rip. No ale zobaczymy, może później się zmieni na coś innego. Że mamy boost. No nie jest to za dobra fałka. Tam dwa lurki były. Tu jest trzeci.
Tego złapać. A to był z Lura, to był z Lura Shiny. No to proszę. Dobra, szybko shiny checki i łapiemy. Pamiętajcie oczywiście, że mój catch rate jest troszeczkę gorszy, bo ja nie idę i łapię, <laughs> tylko jeszcze właśnie się zatrzymuję na nagrywanie. Ale za piętnaście minut zobaczymy sobie, ile mam złapanych. Porównam sobie z tym screenem, co zrobiłem. Shiny numer siedem? Daję złotą, bo ten catch rate jest jakiś dziwny. Powinien być zwiększony, a wygląda, jakby nie był zwiększony, więc znajomi też mieli plan taki, żeby <laughs> łapać po prostu na... robić rajdy na Zekroma i łapać wszystko na gocie, ale no to raczej by nie wyszło. Także pięćset sześćdziesiąt dwa Stardusta za jednego Pokemona, za jednego Weedla. Dobra, to jest na pewno nowy lure. Łapiemy Stardust. Dobra, także tutaj jest właśnie mała zmiana. Normalnie byśmy poszli tam do przodu, a tak tu zgarniamy chyba jeszcze kawałek. O właśnie, te spawny tutaj. <laughs> Jest shiny. Dobrze, że to zrobiłem. <laughs> Shiny numer osiem? osiem chyba. Shiny numer osiem. Spoko. No, nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie o wiele, wiele lepiej. Chciałem tutaj pięćdziesiąt sztuk. <laughs> To raczej niemożliwe. Oczywiście I V-ka taka średnia. Dobra, zrobimy tak. Tego chyba sprawdzaliśmy. O, Phanpy. Phanpy, Phanpy, ground type. To ja muszę go złapać. To musicie poczekać. Bo może wykona mi się jeden quest i będę mógł zrobić dwa. I trasa właśnie się zmienia, ta lurowa, na to, że idziemy tutaj. Dobra, mamy rarki. Okej. Co jest za catch trzy Weedle? Też Weedle. To nie wiem, jaka to jest seta. I właśnie widzicie, to jest to z fast catch trickiem, że nie musimy czekać na to, aż się Pokémon złapie. Po prostu <laughs> wychodzimy. Dobra, zrobimy jeszcze shiny checki. Mm, tak, te sprawdzaliśmy, te sprawdzaliśmy. Nowy na pewno jest Incense. dziesięć po, także za niedługo będziemy sprawdzać nasze tutaj catche przez godzinę. Nie shiny. To ja łapię. O, ostatni... Nie. dziewięć.
Kolumna Zygmunta, shiny numer dziesięć. dwunasta osiemnaście. Żebym was teraz nie prześwietlił. I tak. jedenasta dwadzieścia cztery robiłem screena, więc zostało sześć minut. A już chyba mam ponad dwieście kaczy w ciągu godziny, więc no trasa nie jest najgorsza. Dobra, i shiny checki kolejne. Czekam na back to back, ale to raczej się nie wydarzy. Chociaż na tym przesmyku... Nope. Może będzie miejsce w gymie? Też nie. To widzimy się za pięć minut. Czy tam mamy Stadion Narodowy? A my sobie, sobie staniemy tutaj. Dobra, czekajcie, trochę was podwyższę. O. Dobra, nagrywanie ekranu. Znowu ptaki. Nie shiny. Jest y, dwunasta dwadzieścia pięć. No dobra, odejmiemy tego, tą jedną sztukę. Zrespiła się właśnie <laughs> następna. Odejmiemy dwie sztuki. dwadzieścia procent baterii. Eee, powerbank w ruch. Dobra. Teraz tak. Eee, szybko shiny. trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście shiny. To sorka, to pomyłka. To jedenaście shiny, półtorej godziny. Nieźle. Ile ja miałem na trzydzieści cztery? trzydzieści cztery chyba miałem na Seedotach. Kolejny Weedle. Dobra, minus trzy sztuki. Dobra, szybko sprawdzamy. Okej. Yy, z tego co patrzałem, miałem kaczy. Dobra, odbierzemy jeszcze to. Mm, Pokémon Card sto pięćdziesiąt jeden. Czyli dwieście trzydzieści siedem poksów w ciągu godziny. Z nagrywaniem. Więc takim typowym chodzeniem, bez nagrywania, no trzysta może nie, chociaż może, jakby było szybsze tempo. Tak, jeszcze sprawdzę, czekajcie. Tak, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy sto pięćdziesiąt jeden to jest dwieście trzydzieści siedem K, czy minus te trzy, no to dwieście trzydzieści cztery. No ale oczywiście, tak jak mówiłem, ja tutaj jeszcze do tego nagrywam. Także no na pewno ponad dwieście pięćdziesiąt w ciągu godziny. Mamy sześć godzin gry. To jest tysiąc pięćset poków. Sporo. Sporo. Także wiecie, Stardust. Łapiemy.